Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować produkty, jakie dostałem od firmy SPORTZOO w ramach współpracy. Tutaj, moi kochani, najpierw Wam przeczytam to, co jest na tej karteczce, to również było w środku. Dzień dobry, serdecznie dziękujemy i doceniamy chęć współpracy przy promocji kart piłkarskich PKO BP Ekstraklasy. Wierzymy, że dzięki Wam możemy popularyzować karty kolekcjonerskie wśród fanów piłki nożnej. W załączonym opakowaniu znajdziecie Hobby Box, czyli dostałem tutaj tego Hobby Boxa, całe opakowanie, który przeznaczony jest do demonstracji w mediach społecznościowych. Za chwileczkę go sobie otworzymy i Wam pokażę, co w środku udało się trafić. Dodatkowo dołączyliśmy przewodnik kolekcjonerski zawierający wszystkie informacje na temat naszej nowej kolekcji kart. Tutaj jest przewodnik, książeczka, również sobie ją zobaczymy, zerkniemy do środka. Wysyłamy również Państwu 4 paczki jako bonus. No i tutaj mamy, moi kochani, 3 paczki z Retail Boxa po 6 kart i jedna paczuszka tutaj z takiego Hobby Boxa luzem również. Także 4 saszetki. Prosimy o udostępnienie kodu rabatowego uprawniającego do 10% zniżki na zakup produktów PKO BP Ekstraklasy na stronie www.sportzoo.store.pl. Kod rabatowy to LUKASZ10. Także moi kochani, widzowie, którzy subskrybują mój kanał, oglądają moje filmy, mają możliwość wykorzystania 10% zniżki tutaj z tym kodem rabatowym. Będzie on ważny do 20 grudnia tego roku. I teraz, moi kochani, dostałem jeszcze informację, na co jest ten kupon. Możecie zakupić produkty w wersji retail oraz pakiet startowy. Także na te produkty będziecie mieć 10% zniżki, jak podacie kod rabatowy LUKASZ10. Tutaj jeszcze mamy dalej. Dzięki jeszcze raz. Z poważaniem Lukasz Ruśnak, czyli też mój imiennik. I tutaj macie jeszcze jego różnego rodzaju dane. E-mail, numer, strona. Tak więc super, dziękuję serdecznie za te produkty i teraz sobie otworzymy, zobaczymy, co w takim hobby boxie można trafić. Zanim jednak przejdziemy do tego, to oczywiście sobie zerkniemy do przewodnika kolekcjonerskiego. Seria pierwsza jest to, także zapewne kolejne lata będą następne serie. Tutaj są, moi kochani, też puzzle.
Zdobądź specjalną kartę z podpisem ligowej gwiazdy. Karty do gry, które również postaram się zebrać. Prezentacja kolekcji, czyli mamy zestaw podstawowy 216 kart, karty Team Spirit 54 sztuki. Można również karty z autografem trafić właśnie na tych kartach Team Spirit. Następnie Whole World 36 kart, Next Gen 18. Tutaj też są autografy. Rivals Forever 18 kart. True Patriots 9 kart, też autografy możliwe do trafienia. Authentic Signature 54 takie karty. Team Unity 72 sztuki. Mega karty z kawałkami koszulek można tutaj trafić, jak widzicie. Game Jersey 36 takich kart. Mogą być same karty z kawałkiem koszulki, mogą być też autografy. I 36 kart Unique Mark. Tutaj mamy top momenty sezonu, czyli karty live. Następnie jakie mamy produkty kolekcjonerskie. Retail saszetka, blaster saszetka, hobby saszetka, czyli to są saszetki z tych poszczególnych boxów. Retail box to mamy tutaj retail saszetkę, blaster box to mamy blaster saszetkę, hobby box to jest hobby saszetka, później exclusive shot box. Macie też ceny podane obok, co ile za jaki produkt, pakiet startowy. No chyba najfajniejszy, ale też zarazem i najdroższy jest tutaj ten Exclusive Shot Box. Można trafić te karty Unique Mark, fragmenty loga lub nazwiska piłkarza z koszulki można trafić, więc mega sprawa. Tutaj mamy poszczególne produkty opisane, co w środku można trafić w tych boksach, jakie karty, autografy, co ile mogą wpaść. Tutaj mamy Blaster Box, Hobby Box, Exclusive Shot Box. Są pokazani zawodnicy, którzy są na tych kartach takich ekskluzywnych. Każdy tutaj zespół ma po dwie karty z tego, co widzę.
Tutaj jest krzyżówka, szukaj nazwisk piłkarzy z Ekstraklasy. Rozwiązanie można wpisać. Tutaj jest quiz, więc bardzo fajnie to zrobione. Zestaw podstawowy, teraz z każdej drużyny. Jest Raków, czyli można sobie oznaczać, że mamy bazówkę trafioną, jedną kartę 1 na 400, 1 na 150, 1 na 50 i 1 of 1. Tutaj jest Legia i ta sama sytuacja, są te same rubryki. Tutaj kolejne drużyny. Także tutaj przejdziemy. I po zestawie podstawowym mamy karty Team Spirit. Też można sobie zaznaczać, co trafiliśmy. Next Gen, Whole World, Rivals Forever, True Patriots, Sygnatury, Team Unity, Game Jersey. I na samym końcu jeszcze jest wzmianka odnośnie osobistej karty. Można sobie zamówić. Pokazywałem już Wam od Mateusza taką kartę, którą sobie zamówił. No i tutaj mamy jeszcze wszystkie drużyny, jakie są obecnie w Ekstraklasie, także super. Zaczynamy, moi kochani, unboxing. Najpierw może te 6 saszetek z Retail Boxa. Ciekawe, co jeszcze tutaj nam wpadnie. Sonny Kittel z Rakowa Częstochowa. Radomiak, Edi Semedo. I ja tutaj też trafiłem wcześniej na odcinku tego zawodnika z autografem. Także super. Następnie Filip Przybułek z Widzewa, ze Stali Wołkowicz, Szywacz Ruch i Team Spirit Nene z Jagiellonii. Saszetka numer 2 i pięknie będziemy mieć nowy rodzaj insertu, bo jeszcze do tej pory nie trafiłem tej karty. Nene również ten zawodnik w Jagiellonii na bazówce. Echman ze Stali, Górnik, Trianta Philopoulos, Radomiak, Jakubik, Welde z Lecha i Whole World Vladan Kovacevic. Piękne te karty.
Ok, druga saszetka. Znaczy trzecia w sumie już. Cholewiak z Puszczy. Jeszcze raz Puszcza Jakuba. Radomiak Rocza. Lech Karlström. Śląsk Nahuel Leiva i logo Legii Warszawa. I teraz saszetka z retail, przepraszam, z Hobby Boxa. Mamy 8 kart, a wcześniej mieliśmy 6 w retail boxie. I mamy z Pogoni Biczakcian, Korona Takacz, Zagłębie Weihrauch, ŁKS Monsalve, Stal Eichmann, ŁKS Tejan i pięknie 1 na 150 Yokota z Górnika Zabrze. Wow, drugi autograf, ale nie, no nie wierzę. Wow, Stal Mielec, Ilja Szkurin. Super, 139 limit, a 50 na 139. 56 na 139. Wow, drugi autograf, moi kochani, w mojej kolekcji. Trzeba będzie włożyć do saszetki. Się pięknie trafiło. W saszetce z Hobby Boxa wpadła karta z autografem. Super. No i tutaj jeszcze ten limicik fajny. 1 na 150 Yokoty. To sobie też włożymy do folijki. No i co? Lecimy teraz z boksem. Hobby Box z Ekstraklasy. Ile tutaj mamy? 10 saszetek w środku. Mamy jeszcze oczywiście to tutaj autentycznie zaklejone. I wyciągamy. Pierwsza saszetka z tego boksa.
I też tam mamy kartę ekskluzywną w środku. Trojak z Korony. Widzew Dominik Kun. Piast Damian Kądzior. Ruch Jakub Bielecki. Warta Mateusz Kupczak. I kogo mamy? Biczakcian z Pogoni Whole World. Więc mamy drugą już taką kartę. Do tego Rivals Forever, Kelman z Cracovii i Kupczak z Warty. I znowu mamy 1 na 150 Kacper Chodyna z Zagłębia. Kolejny limicik dzisiaj. O, ta saszetka coś taka gruba. Więc tutaj będzie coś konkretnego. Jest, jest, jest. Wow, co tutaj wpadnie? Z autografem chyba jeszcze coś. Nie no, nie wierzę. Ua! Nie autograf, ale logo Puszczy. Artur Kraciun. No piękna karta. Popatrzcie, jaka gruba. I mamy część loga Puszczy. 13 na 15. Team Unity. No nie da się tego włożyć do saszetki, bo to jest za grube, więc na razie to położę sobie tutaj. No wow, wow, wow. Taka karta. I co jeszcze do tego? Richard Jensen z Zabrza, Radomiak, Rafał Wolski, Legia, Patryk Kun, Warta, Nilo Menpa, Śląsk, Samiec Talar, Ruch Wójtowicz i jeszcze jedna karta z limitem. 1 na 150 Filip Majchrowicz z Radomiaka. Czyli mamy kolejną kartę z limitem i kolejna saszetka. Jeszcze tutaj chciałem zobaczyć, sprawdzić, czy jest tutaj coś pewnego w tych boksach, że na przykład będzie na pewno autograf albo będzie na pewno karta z kawałkiem koszulki, czy po prostu mi się tutaj przyfarciło z tym.
Kombinacja kart różni się kolorem. Gwarantowany jest jeden rodzaj karty z każdego koloru. Czyli tutaj to, co można trafić w takim zestawie. Czyli nie ma tutaj pewności, że w każdym boksie jest taka karta. Z takich ekskluzywnych to tutaj można dojrzeć takie karty, można trafić. No i mi się udało tą najrzadszą Team Unity z kawałkiem loga drużyny trafić, więc naprawdę fart niesamowity. No i kolejna saszetka. Zochory ze Śląska. Pogoń Wahlqvist. Legia Artur Jędrzejczyk. Cracovia Gita. Raków Plavsic. Rafał Janicki z Górnika i kolejny limit. I znowu autograf. Ja nie mogę. Co się tutaj dzisiaj dzieje? Autograf Łukasza Sołowieja z Puszczy. 91 na 169. Nie no. Co za akcja. Znowu jest karta z autografem. Czyli w boksie mieliśmy Team Unity i autograf. Później sobie to bardziej wsunę. Wow, no nie no, nie wierzę. Dwa autografy i karta z kawałkiem loga. I tutaj mamy Bartosza Ślisza na limicie z Legii. A to jeszcze, moi kochani, nie koniec, bo mamy kolejne saszetki. Jarosław Kubicki z Jagiellonii. Daniel Bielica, Górnik Zabrze. Stal Mielec, Getinger. Tutaj mamy Widzew, Hanouszek, Radomiak, Jakubik, Team Spirit, Xavier Dziekoński z Korony. I znowu mamy kartę z limitem 1 na 190. Lech Poznań. I tu znowu mamy limit 1 na 150 João Gamboa z Pogoni, czyli dwie karty z limitami.
Co jeszcze ciekawego trafimy? Ariel Mosur z Piasta, Górnik Rasak, Damian Rasak, z Legii Paweł Wszołek, Cracovia Takuto Oshima, Stal Michał Trąbka, Górnik Boris Sekulic, Team Spirit Ruch Chorzów i wow, niski limit 1 na 50 Sonny Kittel z Rakowa. Czyli to jest jak na razie mój najniższy limit z tych wszystkich trafień. No boksik, powiem Wam, wymarzony. A jeszcze mamy 5 saszetek. ŁKS Hoti, Radomiak Rocza, Cracovia Madejski, Radomiak Grzesik, Widzew Alvarez, Warta Luis i limicik mamy. Vladan Kovačević 1 na 150 i tutaj też limit 48 na 50 True Patriots Konrad Stępień z Puszczy Niepołomice. Co tutaj się dzisiaj dzieje? Nie no, nie wierzę. Ciekawe, czy takie boksy trafiają się często, czy znowu to ja miałem tutaj takiego farta. Napiszcie w komentarzu po zakupie takiego boksa, czy też mieliście podobne trafy, tyle kart limitowanych, autografy, karty z kawałkiem loga. A my lecimy dalej. Śląsk, Janasik, Cracovia, Kakabadze, ŁKS, Flis, Puszcza, Zapolnik, Legia, Pekhart, Piast, Czerwiński, logo ŁKS-u i znowu niski limit, Tomas Pekhart z Legii 1 na 50. I trzy saszetki jeszcze zostały. I tutaj mamy kartę puzzle. Puzelka mamy pierwszego. Czyli to też tutaj można zebrać. To jest numer drugi.
Do tego Plach z Piasta, Górnik Olkowski, Piast Dziczek, Warta Stavropoulos, Zagłębie Grzybek, Team Spirit Tomasz Pieńko z Zagłębia i kolejna karta Whole World Henrik Ravas z Widzewa i limicik 1 na 150 z Radomiaka Jan Grzesik. Czyli tutaj bardzo często wpadają te limity. Później to na końcu sprawdzimy, ile tego wpadło. Mamy jeszcze dwie saszetki mamy do otworzenia. Chodyna z Zagłębia, Korona Łukowski, Luis da Silva Widzew, Śląsk Petkow, Godinho Korona, Team Spirit Zlatan Alomerović z Jagiellonii, Next Gen Xavier Dziekoński z Korony i kolejny limit 1 na 150 Mateusz Grzybek. No i zostaje nam ostatnia saszetka i mamy kolejną kartę puzzle. Tym razem tutaj jest Grosik na niej. Do tego Nene z Jagiellonii, Widzew Stępiński, Raków Fran Tudor, Szczepan Ruch Chorzów, Swarnas Raków, Podgórski Team Spirit, Korona i kolejna karta w Whole World Lawrence Ennali z Górnika Zabrze i jeszcze limicik 1 na 150 z Puszczy Mateusz Cholewiak. Okej, moi kochani, no niesamowity tutaj fart w moim przypadku. Co najpierw? Limiciki 1 na 150. Ile tutaj mamy tych kart? 10 było saszetek w środku, plus jedna luzem, czyli na 11 saszetek udało się trafić raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, czyli praktycznie w każdej saszetce mieliśmy jakiś limit, bo tutaj jeszcze są te dwie na 50, czyli każda saszetka miała jakiś limit. Większy, mniejszy, ale był. No i jeszcze tutaj był limicik True Patriots. W jednej saszetce dwa limity były. Konrad Stępień 48 na 50, czyli też niski limicik. Do tego z kart w Whole World mamy 4 sztuki. Bardzo ładne wyglądowo. I jeżeli chodzi, tutaj jeszcze mieliśmy jeden limicik na 190 z Lechem. Ze specjalnych Team Spirit w sumie 7 takich kart. 3 loga i 4 zawodników. Dwie karty puzelki, jedna karta Rivals Forever, jedna Next Gen. No i to, co tutaj jest, że tak powiem, największym hitem, to karta Team Unity z Puszczy 13 na 15. Artur Kraciun i dwa autografy. Wow, no niesamowicie. Tutaj mamy na 139, a tu na 169. Czyli w sumie mam już 3 autografy, bo wcześniej trafiłem Semedo. A tak naprawdę dużo jeszcze tego nie otworzyłem, tych saszetek. Więc no, dla mnie to jest hit. Dajcie znać, co wy myślicie odnośnie dzisiejszych trafień, odnośnie tego produktu, jakim jest Hobby Box. Bardzo cieszę się, że mogę tutaj współpracować z firmą SPORTZOO, bo jak widzicie, no, dostaje się taką szansę, dostaje się takiego boksa, no i popatrzcie, co wpada. Także moi kochani, z mojej strony to tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz tutaj chciałem podziękować Lukasowi z firmy SPORTZOO za te produkty. Dziękuję również za współpracę. Mam nadzieję, że będzie kontynuowana i będzie dalej tak fajnie jak obecnie. Także moi kochani, ja się żegnam. Widzimy się na kolejnych filmach. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!